Z ostatniej chwili. Piasek w szpitalu. Nie wystąpi w Opolu? Andrzej Piaseczny trafił do szpitala. Sytuacja była o tyle poważna, że nie wiadomo było, czy gwiazdor jeszcze zaśpiewa. Osoba z bliskiego otoczenia Piaska zabrała głos. Czy gwiazdor wystąpi w Opolu? Andrzej Piaseczny trafił do szpitala. Andrzej Piaseczny podczas ostatniego festiwalu w Sopocie miał swój jubileuszowy koncert. Do ostatniej chwili nie było jednak wiadomo, czy jego występ dojdzie do skutku. Do tych trudnych dla Andrzeja Piasecznego wydarzeń miało dojść tuż przed festiwalem. Jak poinformowała osoba z bliskiego otoczenia artysty, gwiazdor nagle stracił głos, a ból krtani utrudniał mu nawet mowę. Stracił głos, miał poważne problemy z gardłem i krtanią. Spędził 3 dni w szpitalu, wyszedł osłabiony, do końca nie było pewne, czy będzie mógł śpiewać. Cała jego ekipa przeżyła mnóstwo stresu. Ale, mimo że nie był w super formie, Andrzej wystąpił. Bardzo zależało mu na tym koncercie, niecodziennie świętuje się jubileusz 30-lecia pracy. Poza tym nie chciał zawieść swoich fanów, zdradziła osoba z bliskiego otoczenia Piaska w rozmowie z portalem jastrzabpost.pl. W jakim stanie Piaseczny jest obecnie? Na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Andrzejowi Piasecznemu udało się wystąpić w Sopocie. Po pobycie w szpitalu Andrzej Piaseczny wrócił do zdrowia na tyle, aby wystąpić na deskach Opery Leśnej. Po wydarzeniu opublikował w mediach społecznościowych wzruszający post. A kiedy emocje opadną, i na tym mógłbym poprzestać, czuję tylko wielką potrzebę podziękowań dla wszystkich, którzy są przy mnie i pomagają mi jakoś ten wózeczek pchać dalej. Mojemu zespołowi i zaproszonym gościom, Julitce i Karolinie, wszystkim, którzy wczoraj zgotowali mi tak wspaniałe wsparcie za kulisami, a najbardziej wam, mojej publiczności, która jest przy mnie mimo że nie znajdujecie mnie zbyt często na okładkach pism. Kratka dziękuję, napisał Piasek na swoim profilu na Instagramie. Fani w komentarzach wyrazili wsparcie dla wokalisty.
Pod postem zamieszczonym przez Andrzeja Piasecznego pojawiło się mnóstwo komentarzy. Fani wyrazili swoje wsparcie i zachwyt po jego występie w Sopocie. W ich wpisach możemy przeczytać. A ja pana kocham całym sercem od dnia, kiedy prawie 20 lat temu płakałam nocą na szpitalnym korytarzu. Talent zawsze się obroni. Nie trzeba codziennie wystawiać się na pierwsze strony gazet, i tak wszyscy czekają na pana koncerty. Wczoraj było magicznie. Andrzeju, wczorajszy koncert dostarczył tak wielu wzruszeń, widząc twoje łzy szczęścia, sama nie mogłam ich powstrzymać. Piękny i magiczny to był koncert. Cieszę się, że dorastam z twoimi piosenkami już od prawie że 30 lat. Czy Andrzej Piaseczny wystąpi w Opolu? Na razie wszystko wskazuje na to, że tak.